Co robisz?
No nic, no zacznij coś robić.
Aha. A to mam coś robić, tak?
A co ty masz, a co ty chciałeś tu stać tak po prostu?
No nie wiem, no. No dobra, no.
Miałeś gotować coś dobrego.
Założyliśmy nowy kanał razem z panią menadżer. Postanowiliśmy gotować po włosku. Tutaj w salonie. Przede wszystkim zaczniemy od tego, że zrobię dla was rzymską czwórkę. Caccio e pepe, gricia, carbonara i amatriciana. I zaczynam tym oto filmem dla was serię 4 filmów, gdzie pokażę wam, jak wykonać, czy też zrobić te właśnie makarony, tak jak prawdziwy Włoch. Wchodzisz mi teraz w kadr.
Sorry.
<laughs>
No nie wchodzę ci w kadr.
No wchodzisz, no. <laughs> No dobra, no. Tutaj jest właśnie pani menadżer, która wszystkim będzie zarządzać. Ja jestem od gotowania. Jako że
A co dzisiaj gotujemy? Pierwsza.
mówiłem już. Pasta Caccio e peppe.
A tak po polsku?
Caccio e peppe po polsku, no to czyli, że po prostu makaron z pecorino romano i z pieprzem. Co będziemy potrzebowali do Caccio e peppe? Oczywiście jest to pieprz, najlepiej cały pieprz, całe ziarnka pieprzu w młynku, ponieważ musimy go sobie rozdrobnić i najlepiej, żeby właśnie to był pieprz świeży. No i co? No i makaron. I tutaj tak, najważniejsza włoska zasada. Mam tutaj oczywiście nasz zwykły polski makaron pospolity, który jest żółty. Proszę zobaczyć. Najzwyklejszy na świecie makaron. Tak. Dlaczego go nie używamy? To jest bardzo ważne, ponieważ zależy nam na makaronie, który jest robiony z matrycy z brązu. Ten makaron, no widać, że nie ma jakby takiej struktury. Te dwa makarony, jeden jest zresztą z certyfikatem autentyczności włoskim. Zresztą <laughs> najlepsze jest to, że to jest, jak każdy już pewnie się domyślił, Biedronka, to jest Lidl. Więc widać, że te produkty nie są wcale aż tak bardzo ciężko dostępne. Wystarczy tylko po prostu wiedzieć, co kupować, a czego nie kupować. I teraz każdy może powiedzieć, dobra, mamy Barillę w Polsce, prawda? Barilla. I Barilla jest włoska. Ale prawda jest taka, że Barilla jest Bardzo pospolitym makaronem, no nie wiem, no jakby to powiedzieć. Barilla we Włoszech jest makaronem prostym. No nie wiem, no najgorszym jaki tylko jest dostępny. Pecorino romano, zacznijmy od tego, że jest bardzo słonym serem. Dlatego pamiętajcie, że nie używamy za dużo soli. Na początku co zrobić? No to oczywiście trzemy ser.
Tak wygląda tarcie sera.
No musimy go dosyć sporo sobie natrzeć. Kiedy starliśmy już sobie ser, zaczynamy od gotowania wody. Obalam mit, że musi być woda od makaronu, musi być słona jak Morze Śródziemne. No nie, bo dajemy sobie dosłownie, no nie wiem, no tyle. O, proszę bardzo, tyle soli. No bo jeżeli sobie damy za dużo soli do tej wody, no to jeżeli posolimy sobie danie, które będziemy przygotowywać, no to wiadomo, że wtedy będzie ono zasłone. Jak dodamy makaron, który jest bardzo solony. I teraz tak, bierzemy pieprz niemielony. Ja wiem, oczywiście możemy sobie też robić pieprz w moździerzu. Dajemy sobie pieprz. Musimy tego pieprzu sobie dość sporo zmielić, no bo to ma być Caccio e peppe. Najważniejsza sprawa. Zero jakiejkolwiek oliwy z oliwek. Po prostu sam z siebie pieprz. W całym domu teraz się unosi pieprz. Jakbym zaczął kichać, no to wtedy wybaczcie. Wiecie co, jak teraz sobie tak mielę pieprz, to najbardziej mnie boli to, że Polacy często gotują kuchnię włoską, ale nie umieją takich najprostszych rzeczy, takich najprostszych trików, które sprawiają, że ta kuchnia włoska jest jak najbardziej autentyczna. Takie coś. Potrzebujemy dosyć sporo pieprzu i ten pieprz teraz sobie uprażymy. W międzyczasie pamiętajcie, że nam się gotuje woda na makaron i mamy nasz ser. Nasze główne składniki. Oczywiście ser możemy sobie odłożyć troszeczkę, żeby jeszcze posypać.
Ok. Tyle sobie odkładamy, żeby sobie posypać na wierzch. I tostujemy sobie oczywiście nasz pieprz. Jak rozpoznać, kiedy pieprz jest dobrze utostowany? Po prostu poczujecie to po zapachu. Pamiętajcie tylko, żeby tego pieprzu nie spalić. Kiedy wyda się taki bardzo mocny aromat, w tym momencie na przykład u mnie, to już jest czuć.
Czuć.
O, to już jest tyle, prawda? Odstawcie sobie, zwłaszcza jak macie kuchenkę indukcyjną, żeby nam się po prostu ten pieprz nie spalił. Czekamy na wodę. Ten pieprz no już ma swój taki bardzo mocny aromat. Jakbym to miał, nie wiem jak to inaczej określić, niżeli po prostu pieprz.
Czuć ten pieprz od razu z daleka.
O!
Aż w nos wchodzi.
Możesz otworzyć okno?
Dobra. Do czego to doszło?
Ale możesz przejść przed obiektywem, wiesz, że to nie jest nic złego. Robimy, ogólnie to
W wojsku nie można było przed tym przejść, jak mówił do żołnierzy.
robimy bardzo filmy na luzie, ustawiliśmy się tutaj i no co z tego, że zaczynamy nowy kanał, jak i tak to wszystko jest robione tak na totalnym luzie, nie? Zresztą intencja tego kanału jest taka, że po prostu, że
Normalni ludzie mówią o kuchni włoskiej.
dokładnie. Woda zaczyna nam ładnie już bulgotać i zawsze ten problem. Sorry, ale wam z tym nie pomogę. Nie wiem, ile makaronu to jest wystarczająco. Ja sam mam ten problem, że zawsze gotuję makaronu za dużo. Bierzemy sobie makaron. O tak. Może trochę więcej. Głodni jesteśmy. Dzisiaj mam 4 makarony do zjedzenia. Czajcie? Bo jak nagrywamy już, no to zjemy 4 makarony, nie? W sensie robimy rzymską czwórkę i to 4 makarony już za jednym zamachem ugotujemy. Robimy taką rzecz, prawda? Jak to najprościej zrobić? Jedna ręka, druga ręka. Obracamy i patrzcie. Zbliżenie mamy. Proszę bardzo.
Dodam.
I teraz makaron się nam ładnie rozkłada.
Jak nam się rozłożył. Polecam zakupić sobie takie oto szczypce, czy też Włosi używają takich metalowych szczypców. Dlaczego ich nie mam? Dlatego, ponieważ niestety, ale powiedzmy sobie szczerze, w Polsce ludzie nie umieją gotować makaronu. Mianowicie makaron al dente to w Polsce nie jest al dente. Jest rozgotowany. A prawda jest taka, że kiedy gotujemy makaron i go ugotujemy naprawdę al dente, to on jest zdrowszy niżeli normalny. Ten gluten nam się tak nie przyswaja do organizmu, przez co tak ten makaron nie tuczy. Kiedy ten makaron już nam troszeczkę nasiąknął tą wodą, oddał swoją skrobię, bierzemy sobie chochlę i jednocześnie podgrzewając patelnię, bierzemy tak, tyle wody, no może trochę więcej. Patrzcie. I ten nasz piękny, uprażony pieprz sobie dajemy do wody i odstawiamy. Ale bierzemy sobie oczywiście, mamy nasz serek i chcemy z niego zrobić pastę. Więc bierzemy wodę, daję na zbliżenie, nie za dużo oczywiście tej wody i tworzymy taką oto emulsję. Doprowadzamy do tego, to jest troszeczkę mozolny proces, ale chcemy, żeby nam to się ładnie rozpuściło. Trochę potrwa, ale efekt będzie dobry. Najważniejsza rzecz, makaron al dente. Co to znaczy tak naprawdę al dente? Po włosku znaczy to na ząb. Więc patrzymy sobie, co to jest na ząb? No nie, jeszcze nie. Widzimy, że ten makaron, ja to sobie rozpoznaję po prostu po tym, że no troszeczkę on jeszcze potrzebuje przez to, że no jakby to powiedzieć, nie zwisa tak równo, nie? Więc musimy sobie jeszcze troszeczkę podgotować. Kiedy widzę, że makaron jest al dente, podgrzewam patelnię naszą. Tak troszeczkę. I ważna rzecz. Teraz jest mój trik, proszę o zbliżenie. Teraz jest mój trik, który zawsze stosuję. Patrzcie, bo ludzie dodają często na łyżce wodę makaronową, tak? A ja tego nie robię. Patrzcie, szybko przerzucając makaron z garnka na patelnię, to ta woda jest na tym makaronie. I to jest idealna porcja tej wody, która jest nam potrzebna do gotowania. Spójrzcie. Oczywiście nie zapominam o żadnej nitce, która zostaje w garnku. Garnek sobie już wyłączamy. Pięknie. Łowię sobie oczywiście jeszcze, czy coś tam nam pozostało. Widzę, że nie. I proszę bardzo. Lekko tostuję to, ale jak widzicie, no teraz troszeczkę już wyparowała. O, proszę bardzo, tutaj widać to. Woda nadal jest. Woda z makaronu nadal jest. Jeżeli nam jest za mało, tak jak tutaj widzę, że ciutkę jeszcze, no to tutaj niestety wam nie pomogę. Musicie sobie sami <clears throat> pieprz. <clears throat> Sami musicie sobie wypracować, dojść do takiej wprawy, nie? Żeby widzieć, ile tego dokładnie jest. Ważna rzecz. Wyłączamy w tej chwili patelnię, prawda? I patrzcie. Ten trik będziemy robili także przy carbonarze. Nie chcemy za bardzo ściętego. Dodajemy oczywiście nasze całe pecorino i patrzcie, co się teraz dzieje. Wszystko jest gorące, patelnia jest gorąca, makaron jest gorący, tworzy nam się emulsja. I tutaj spokojnie. Aspetta. Aspetta to jest klucz do waszego gotowania. Tworzymy taki oto sosik poprzez tylko i wyłącznie mieszanie. Temperatura? Temperatura już jest. Patrzcie. Delikatnie.
Tworzy się emulsja. Widzicie?
No.
Tak, mamy?
O, co on tutaj?
Nagrywamy? Nagrywaj.
Kurde.
No, poczekamy.
No.
Tak? Już?
No. Chyba nie.
Proszę bardzo.
Aleś to chyba dla 4 osób zrobiłeś.
<laughs> Dlatego Mariusz się przyda.
No. W roli odkurzacza.
I teraz dajemy sobie.
Dobra, to później zrobię zdjęcie.
Ej.
Zdjęcie zrobię później.
No ale przydał jeszcze, jak posypuję serem.
No, no. No dobra, jedziesz. Dajesz malutki, dajesz.
I pieprz. Okej.
No i zostało to, co najlepsze. Zjeść.
No dobra, zaprośmy panią kierownik, panią menadżer do spróbowania. Masz widelec? Nie masz widelca.
No jak nie masz, są tu widelce.
<clears throat> Dobra, no próbuj.
Tak wygląda, poczekaj. No to próbujemy.
Dawaj. <laughs> Ale bądź szczera. Szczera. Wiesz, dobra, no <laughs> mamy kamerę, nie? Ale powiedz szczerze.
Trochę za bardzo al dente, ale smak jest super.
No, musi być al dente.
Ale ciut chyba za bardzo. Ale smak jest po prostu super. Ale tak to jest super.
Nie, al dente. Fajnie.
Al dente?
Mhm.
Ja wiem. Ale nasz makaron jadłam. On jest trochę inaczej al dente.
Tak, ale ten też jest dobrze. Masz na ząb. Że w środku masz, jeszcze wiesz, czuć.
A ten nasz troszeczkę Przyzwyczaiłam się może, no. Ostatnio tylko nóż jadłam.
No, masz pieprz i pecorino. Najprostszy makaron.
Mhm. Ale to jest fajne połączenie.
Mhm. Nie no.
Tak by człowiek pomyślała pieprz i pecorino i co to jest? I makaron. A to jest super.
Wiesz, dla Polaków oczywiście można zrobić bardziej al dente, mniej al dente.
Mhm.
Ale no,
Mm.
jak pójdziesz do restauracji włoskiej, no to takie dostaniesz, nie? Komentujcie, subskrybujcie, róbcie co chcecie.
Łapki w górę.
No, łapki w górę, gotujcie.
Gotujcie. Mówcie, co wam wyszło.
Właśnie w komentarzach, jak ugotujecie. Powiedzcie, jak wam wyszło, jak widzicie.
I co wam wyszło.
No właśnie, jak widzicie, dużo naprawdę nie potrzeba, żeby ten makaron ugotować, a jest naprawdę przepyszny. Dzięki wielkie, cześć!